Hej, witajcie ponownie w drugiej części dzisiejszego odcinka na moim kanale. Pokażę, jak się upiekły ciacha. No niezbyt to wyszło. Tak to wyszło mniej więcej. Niezbyt to wyszło, ale będzie zjadliwe. Teraz sobie zrobię kawkę do szarlotki, pokażę ją. Taka mini szarlotka mi wyszła. O, taki oto deserek se zjem za chwilę. Teraz zrobię kawusię. Taki mam słoiczek ładny na kawę. Towarzyszy mi fajna muzyka. I mam świeżo zmieloną kawusię. Przez filtr sobie zrobię. O, tu jest. O. Mam tu filtr i pokażę taki jeden trik. O, taki life hack. Teraz papierowy filtr mi nie wypada z tego plasticzku. No.
Zjem szarlotkę, wypiję kawkę i sobie pójdę na rower. Kiedyś może zrobię dzień ze mną na YouTubie. I za tydzień serdecznie zapraszam na home tour. No niestety niezbyt ładnie mi to wyszło, ale będzie zjadliwe. To do mycia. No i niestety syf uwielbia mi się robić w mieszkaniu. Tak tego nie lubię. Ja lubię porządek, a nie bałagan. No jak każdy. No za chwilę będę mieć gotową kawusię. No. No na razie dopiero się rozkręcam z filmikami. W przyszłości powinny być lepsze. Także oglądajcie mój kanał. Serdecznie do tego zachęcam. Zobaczymy, jak wygląda to w środku. Ciacho kruchuteńkie mi wyszło. O, takie jest nadzienie jabłkowe, cynamonowe. Hmm. Niezłe ciacho mi wyszło. Hmm. Pokażę za chwilę, jak kawusia będzie wyglądała w nowej szklaneczce. Dzisiaj sobie kupiłam w Biedronce, w centrum handlowym Gołąbkowice.
Jeśli słychać w tle jakąś muzykę, no to idzie sobie taka różna rockowa muzyka. Mhm. Wodę już mam i leję. Fajnie to będzie wyglądać. Serdecznie polecam taką świeżo zmieloną kawę przez filtr. Kto jeszcze oprócz mnie kocha rock i metal? Piszcie w komentarzach. O, czasami lubię sobie tak po prostu ponucić coś. Jak słyszycie takie moje nucenie sobie, to piszcie w komentarzach, drodzy widzowie, czy byłabym dobrą piosenkarką. No, już prawie kawusia jest gotowa. O, może tyle. O, żeby nie pokapało na podłogę. O. I tak kawusia się prezentuje. Teraz jest popołudnie. Tak więc tak się prezentuje mój popołudniowy deserek. No. <clears throat> No.
Ja wrzucam zawsze wieczorem filmiki, także wy to widzicie wieczorem lub następnego dnia we wtorek. Mhm. No, to dzisiaj tyle. Serdecznie zachęcam do oglądania mojego kanału. Naprawdę warto, dopiero się rozkręcam. I życzę miłego tygodnia. I za tydzień zapraszam na home tour. Pa!